Chodzimy. Albo nakręcamy, albo robimy. Jest takie ciasne przejście, tutaj rura jest wąska. W środku mało tego jest jeszcze klamra, która nas tutaj będzie dociskała. Musimy się jakoś przez tą klamrę przedostać. Ja pokażę, jak to jest. Wszystko idzie przywiązane do nogi. Resztę będę wciągał. Patent speleologiczny. Dobra. I bez kasków. Kaski zakładamy dopiero w środku. Ok. Dobrze. No jeszcze. Ok. Ponton musisz przekręcić, nie wejdzie.
Dobra. Aha, to chwila, to ja muszę wejść trochę.
Bokiem to. Aleście sobie obiekt wybrali. Aneta bokiem.
Brawo, dzióbek.
Super. Dwa metry. Jak się pani?
Dobrze.
Super. Dajemy, dajemy.
Halo, dzień dobry.
Dobry. Dobry dzień. Dobry dzień, ahoj.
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 Kretek i pół. Jak będą teraz mówili na internecie, że nie jesteśmy normalni wszyscy. Nie powiem jak w kopalniach fluorytu, jak mówili, ale nie jesteśmy normalni. I co? Jak nagrywasz, Aneta, chodź tu, Szymon do mnie.
Tak?
E, świecimy tam na rurę najlepiej, do rury, żeby było wiadomo. E, jesteśmy dzisiaj w pewnej sztolni e, pod Wałbrzychem, nie powiemy w której, e, gdzie jest zatopiony złoty pociąg. I ten złoty pociąg, e, proszę Państwa, my dzisiaj zobaczymy, mało tego, wejdziemy na te wagony, będzie można dotknąć, będzie można zobaczyć i będzie można jakieś ze dwie sztaby wrzucić do pontonu, jak ponton wytrzyma. Po to tu jesteśmy dzisiaj.
Na nową Hondę.
<laughs> Tak jest.
<laughs> Tak. O, i właśnie tędy.